Siemanko widzowie, jak widzicie, wracamy do kontenta. O dziwo znaleźliśmy więcej mobów i więcej dziwnych stworzeń, ale ja już wam nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania. Zaproszenie od Abu, Abu Ibn Jadir Omar Khalif Al-Aji Al...
Penhaji Al-Sadini.
Dobra, trzeba już się na Discordzie wyciszyć. A to jest takie smooth sterowanie, takie, takie powolne pły...
Utknąłem. A ja też wyciszam. Halo, halo.
Ej, co ty robisz?
Wiszę.
<laughs> Odciąganie?
Nie mogę? <laughs> Nie mogę?
Masy lapa robisz?
Kurwa! Kurwa! Nie mam siły w rękach! Lecę, kurwa!
Nie ma z kontentu, bo z
Ej, weźcie resztę, zaproście, może.
Nie.
Nie mam do kończapka.
<laughs>
Przecież Jurek dostał.
Dobry plan.
Jurek, ty dostałeś przecież.
Nie, już was zapraszam. Też chcę się popodciągać.
Nie dostałem, teraz dopiero dostałem.
Jak to się robi?
Halo?
E, no, oddychać nie mogę.
Pyta cię Walo. <laughs> A to ten z czapką.
O kurwa, diabeł!
<laughs>
Diabeł!
Uspokój się. <laughs>
Co się śmiejecie?
Morderca!
We, weź stań na chwilę.
A bo ja kominiarę mam.
O kurwa.
No i co?
No
Bandytówkę.
Aha.
kurwa.
Dawaj.
Aha.
Bierę to. Cameraman. Dobra. Co, od zera zaczynamy, widzę? Nie! Stój, dawaj, bo tu są gadżety gdzieś. Skończ wisieć.
I'm stuck, bro. Please help me.
Ej, kto chce ej, jogę albo dance numer sto cztery? Które chcesz?
Ja!
Ale które?
Co to?
Losowe.
Losowe?
Losowe. To żeś mi kurwa dał.
A to konfetti jest jednorazowe?
No bo, czekaj.
Tak, użyj se.
Nie, no to na film trzeba będzie.
Dobra.
Ne, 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 ne.
Aha, to tu musieliśmy tańczyć, żeby dostawać ten. Monet.
Pod którym się tańczy?
Ne, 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 ne.
Trzeba mieć taniec.
Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. O.
Nie, oddaj, oddaj, daj komu innemu.
Yeah. Ne, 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 ne.
Macie, macie, już mnie nie bijcie.
Chodź tu! <laughs> Stój, siedź! Weź go ktoś ściągnij.
A to myślisz, że ja to robię z własnej woli?
Chłop moonwalka wali.
Ściągnij go ktoś z tego.
Kurwa, gliczuje się, poczekaj.
Ratuj! Ratuj, kurwa!
Ty, pod którym się pchało?
O.
A, za nogę ciągnie!
Dobra, masz.
Prawie mnie urwał, kopyto.
Ćpek masz, bo to twoje.
Co to jest? Co to jest?
Równo, nie twoje.
Dobra, e, Jurek, będziesz nagrywał wywiady i będzie...
Czekajcie! Kur... Zostawić mnie chcieli.
Słyszysz?
Macie tą książkę, nie?
Eee!
Dobra.
Jak?
Yoga.
Jurek, załatwimy ci mikrofon i będziesz nagrywał wywiady. O. Dobra.
O!
Speedrun.
Bye lo, lo.
Chuj, tyle speedrun.
I hopla.
Oj!
Ajajaj.
O!
Dobra.
Hello.
Siemanko widzowie, nowy exploring. Yy, nowa miejscówka.
Czekaj, trzeba zrobić wejście.
Ale mi lagło.
Wejście żebra!
Trzeba, kurwa, nagrać ten.
Jaka zebra?
Mam żebra! Kurwa, żeberka.
Dwa.
Żeberka.
Dobry.
Żebra.
Łapaj.
Bierę.
Wie ktoś, zna ktoś drogę powrotną?
Tak.
Nie, to jest najpiękniejsze. O, ma, znam już. Masz się...
O! A. Pan Purchawka. Ej!
Ole mu łupnął.
To
Ej, bo on tu idzie.
Nie, nie, tak!
Tararirarira, no to se potańczył. Wójcik.
Oj, kurwa, konfekt zgubiłem.
Wójcik.
Wójcik chyba umarł.
A tu jest.
Żyje! A nie. Czekaj. Coś go chyba zabiło.
Ja tylko słyszałem jakieś krzyki i już nie żyję. Oho, oho, o.
Oj, oj, oj. Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Uciekamy, tu jeszcze purchawka jest.
Ale mnie ten dźwięk wystraszył. O nie! No nie, no nie, no pal stąd wroty, pal ode mnie wroty. Widzowie, wszyscy chyba raczej nie żyją, biegnę do statku, zaraz wam zdam sprawozdanie. Jakieś gówno mnie próbowało zabić po drodze, ale damy radę.
Zabrał subskrybera.
Gdzie jest trzeci?
No, chyba Awka poszedł, chyba to jest ten od Awków, nie?
Co się stało?
Nie wiem.
Noga mu w zlewie utknęła. No gdzie on jest? Był tu przed chwilą.
Eee. Widzę.
A, widzę też. Jakby tak nie napierdalał w klawiaturę, może bym go nie usłyszał.
Chodź. Chodź, skończ na...
No chodź, bo tu YouTube się włącza, kurwa, no.
Leję na
Ej!
Ła!
Widzowie, nowy exploring. Yy, nowa miejscówka.
Czekaj, trzeba zrobić wejście!
Żeberka.
Dwa.
Żeberka.
Dobry.
Żebra.
Purchawka. Eee.
Ole kogutu. Ebe.
Nie, nie daj!
Oho, oho.
No i zostaw mnie!
Ciekawe, tu jeszcze purchawka jest.
Tylko takie telepanie.
No.
<laughs> Się tu zbagował. Ja nie wiedziałem, co to jest, a potem zobaczyłem tego na czworaka, co popieprza po, po, po glebie, co cię bierze i wciąga.
Ty wiesz, widok na ciebie delikatnie jak się wyjaśnia?
Widzowie, wszyscy chyba raczej nie żyją, biegnę do statku, zaraz wam dam sprawozdanie. Jakieś gówno mnie próbowało zabić po drodze, ale damy radę. <clears throat> No niestety, nie żyją. Co wam mogę więcej powiedzieć, spójrzcie sobie sami. O, o, dobra. Kaput, wszyscy. Nie ruszają się. Ja nie będę ryzykował życiem, chciałbym wam nagrać jakiś piękny materiał, więc postaram się go dostarczyć. Elu.
Smutne. Widok nawet nie zapisał. A tobie co?
Bo ja tego nie potrzebuję, no ktoś... Zejdziesz ze mnie?
A tobie co?
Zejdziesz ze mnie?
No e, no dobra. Ej no.
Już, już, kurwa, spokój.
Jaki półobcy.
No e, bo stąd! Bo stąd zajęte.
Ale czy wy możecie?
Ale to, bo on mi wyrał po...
Czekaj.
No było nie wstawać, kładź się, kurwa.
No.
O!
Kurwa! No znowu!
Pa! Pa! O kur...
Ej, kup jakiś mikrofon. Kup se co tam chcesz, a mi mikrofon kup.
Dobra. Dobra.
Jak tu można popychać kogoś?
Jakiego my w ogóle questa mamy teraz?
O!
A co ja?
Ju- Jurek, bierz, będziesz reporter. O, dwa mikrofony. Dobra, Jurek, bierz, będziecie robić wywiady.
Ty, zanim zapierdoliłeś, to weź pokaż, co to jest.
E, Huka wziął.
Dupa.
Huka? A jeszcze coś innego wziąłem.
Dupa.
Aha, to dwa mikrofony wziąłem. Ale skam.
Taki kurwa tłuk. Takim tłukiem?
Kurwa, z tego huka to wezmę, jak zdechniesz.
He.
Mamy nie ty.
No ja nie umieram. Immortal.
Zobaczymy.
Pam, pam.
Pierdol się z tym mikrofonem.
Dobra, będą wywiady. Chodźcie tu, wstęp nagrywamy.
Cześć.
Witajcie. Mamy dwóch dzisiaj reporterów. Stażyści, zobaczymy jak im pójdzie. A gdzie ma, mamy tu iść?
Do dupy na raki łapać wchodzi.
Kurwa, złomowisko.
Ogólnie jak macie mikrofony, to was słychać przez całą mapę, nie?
Nowa mapa. Wiem, dlatego ciągle będę gadał.
Dzień dobry, nazywam się reżyser Parasite i dzisiaj zjeżdżamy do piekła.
Zamknij pizdę.
Uuu.
Ale... O!
O!
O Jezu.
Jak profesjonalista.
O Jezu, coś mi na głowę spadło.
Ty Jurek, dlatego taki huk był.
Ty, ty, ty. O nie, tam idźmy, tam jest lepiej.
O. Ty ze mną gdzieś kociaku. O kurwa.
Alu.
Co? Coś się...
Znaczy, szukam moba, bo musicie z kimś...
Alu. Co to kurwa, drzwi nie ma?
<laughs>
Aha.
A żeś se wybrał miejscówę.
O nie!
O kurwa!
Dżdżowniczka!
Wąż rzeczny!
No nagraj z tym wywiad.
Co to za...
No puść mnie!
Ale co, co, co to za pasożyt?
Debilu!
Jak ci ugryzie!
No idź nagraj z nim wywiad.
Dobra. Dzień dobry.
A, bo to jest tasiemiec! Połączy go kogoś!
Przyjmuję tą odpowiedź za twierdzącą.
Ej! Kolego, ci się w dupie nie poprzewracało?
Wygląda pan jak fiut.
Eee! Słyszycie te dźwięki?
No, to to wydaje.
Oho. Ale zajebisty. Dobra, dobra.
Czy to był...
Halo?
O kurwa, pan Mikser. Czekaj, nagram z nim wywiad. Dzień dobry. Chyba się zdenerwował.
Możesz się zamknąć z tym mikrofonem? I zapraszam.
No miałeś z nim wywiad nagrać, Jurek, bo słabo cię słychać strasznie.
Gdzie wy jesteście do...
No to kurwa. Lecimy.
Chuja wafla.
Gdzie on? Kurwa, poczekaj, ja życia nie mam.
Nie masz?
Niech teraz Kondziap nagrywa, ja już nagrałem.
Ale kozia to się z tasiemcem, z tasiemcem się poszedł zabawiać.
A ja się zgubiłem! Kurwa!
No to niech się kurwa bawi.
Dobra, czekaj, trzymaj, Jurek.
Z tym debilem, co stoi kurwa z kręgosłupem.
Dawaj mikrofon.
<laughs> Gdzie jest ten ptasiemysł?
Nie mogę tego podnieść. Możesz to podnieść?
O, Jezu, się wystraszyłem. O, cholera!
Nie mogę. Pod E, tak?
Jak nie możesz?
Weź.
Ta. Le, nie, nie, bo leci. No ci się powinno podświetlać.
On tu idzie. No nie podświetla mi się, weź go.
Ue!
Weź go, wyjdziemy stąd, na górze mi rzucisz.
Pierdol się.
Jest, tu mogę. Witam was.
I powiedz, kiedy nagrywać. Teraz?
Normalnie, nie, no czekaj, czekaj, czekaj. Podejdziemy do klienta. Dobra.
Ale czy on kiedyś sobie pójdzie?
Tylko ty się bać nie możesz, nie? Bo ja się nie boję, twarde ne.
A! A!
Hmm, tu go nie ma.
Czyżby się sku...
Ue! Zostaw mnie, ty tasiemcu jeden.
Bądź gdzie jesteś?
Co, chcesz kolegę?
O, nagrywaj, nagrywaj.
Koło tasiemca. Koło tasiemca jest, nie?
Czekaj. Dzień dobry. Eee, nie kamerzystę.
Dobra.
Kamerzystę mi zabił. Zabił mi kamerzystę.
O. Fajnie, fajnie, ale kto?
To!
No mikser, bo chciałem z nim wywiad nagrać, to się rzucił mi na kamerzystę, ty.
Idź go.
Co za debil.
A nagrałeś jego śmierć?
Jak to skomentujesz, debilu?
Ja nie... Ja, ja nie.
Jak się przykro?
Weź, czekaj, czekaj.
Chyba bez komentarza, chyba bez komentarza, no niestety. Tak to już bywa.
A trzydzieści procent nagrań. Chodź, tu jest mikser.
O, jest!
A, a zdech na gwiezdnym tasiemiec strasznie?
Jest!
Ło! Bo mi na pysk poleciał.
Cicho, cicho. Jaki kurwa idiota! O!
No weź, bo za mnie non stop leci, no.
Ja z nim jestem zakumplowany, ja z nim idę.
O, wiem! Chodź tu, chodź!
O, jednak nie!
O, dawaj tego miksera, wpędzimy go w pułapkę.
Ale on to przeżyje.
Tak, a tu coś jeszcze jest?
No nie, tego nie sprawdzaliśmy.
Halo?
Bo Jurek próbował mi dać mikrofon.
Halo? Halo, halo?
Nie, tam to nie idę. Tam się zawsze złe rzeczy dzieją.
Halo?
Ty poczekaj, bo nam jedne...
Co to?
Kondzia...
O kurwa!
Co to? Co to jest?
Dobra decyzja, żeby tam nie iść. To ten co poprze... Co to jest?
Co?
Chodźcie! Halo?
No co, za tobą jesteśmy.
O kurwa, gdzie to jest? O, tu koło nas!
O!
<laughs> Okej.
O! O!
O! Nie!
Uciekaj!
Nagrywaj to, debilu, nagrywaj to!
Biegnij! Pożar! Pożar!
O, proszę państwa, globalne ocieplenie tak właśnie wygląda w czystej postaci!
Tasiemiec! Tasiemiec, uciekaj!
Nie mogę!
Uciekaj! Uciekaj!
Ła, ła!
Zdeptał mi kolegę. <laughs> O Boże. Co za tragedia. Nie wiem, co mam teraz począć. Bierz, bierz mikrofon! Mikrofon bierz! Pod nim leży. I uciekaj, bo tu jest ten.
Kurwa! No jak muszę teraz jego ścierwo ciągnąć ze sobą?
<laughs> Mamy.
Fe! No patrz! Kurwa mać!
Dawaj, bo tu coś drze mordę.
Uciekaj! No by do pienia ucieknę, bo to jego ścierwo po schodach muszę ciągnąć. Ja nie wiem, jakim cudem mnie to złapało.
Mhm.
Ja pierdolę. To, chodź tutaj!
Czekaj. Musisz, musisz poczekać, musisz poczekać.
Weź to, a, to w sumie. A zdąży uciec?
No ja zdążę uciec, w sensie do statku dobiec.
Nie zdążysz?
Zdążę. Nawet w drugą stronę.
No to leć, kurwa!
Bez ciebie?
Jak... Ja nie zdążę, bo przecież kurwa w połowie drogi jestem ledwie na tych schodach. Trochę tego huku i tak dalej.
Ty wiesz, mi tu się tlen nie kończy. Tobie zostało dwa tlenu.
No...
O.
No nie zdążę.
Pierdalać grubas.
Cześć.
E, witajcie. Mamy dwóch dzisiaj reporterów. Stażyści, zobaczymy jak im pójdzie.
Mhm.
O nie!
O kurwa!
Dżdżowniczka! Wywiad.
Co to za...
No puść!
O, Jurewi jeden dwa trzy is such a good
Jak się ugryzie!
No idź nagraj z nim wywiad.
interviewer. No, widzicie. Dobra. Dzień dobry.
A, bo to jest tasiemiec! Połączy go kogoś!
Przyjmuję tą odpowiedź za twierdzącą.
Ej! Kolego! Się w dupy nie poprzewracało?
Wygląda pan jak fiut.
Eee! Co się dzieje?
Dzień dobry. Chyba się zdenerwował.
On się zamknął za... Koło kotasiemca jestem.
Czekaj. Dzień dobry. Eee! Nie kamerzystę! Weź, czekaj, czekaj.
Chyba bez komentarza, chyba bez komentarza, no niestety. Tak. <laughs> Okej.
Pożar!
O, proszę państwa, globalne ocieplenie tak właśnie wygląda.
Pożar! Zdeptał mi kolegę. O Boże! Co za tragedia!
Ale wzięcie.
Nie wiem, co mam teraz począć.
<laughs>
Nie, to był jeden z lepszych odcinków. Dziękuję wam za obejrzenie mojego odcinka. Zachęcam do zostawienia subika wraz z dzwoneczkiem i zostawienia lajka. Ale zanim jeszcze pójdziecie, zobaczcie, co się będzie działo w następnym odcinku. Aha, dobra, dobra, widzę, widzę. Otwórz, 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 otwórz.
Nie otwieraj! Nie otwieraj! Nie, nie otwieraj!
Otwórz.
Kurwa, nie! Nie!
O kurwa!
Nie!
O kurwa! Bestia z porożki!
Pomocy.